Zgodnie z zasadą, że profilaktyka ratuje życie, chcielibyśmy zaproponować mieszkańcom miasta i gminy Pieszyce badania profilaktyczne. Do tych badań przeznaczyliśmy dwie grupy docelowe, 30-39 lat, to jest ta grupa, którą chcielibyśmy zaprosić do wykonania takich podstawowych badań krwi, które naprawdę o bardzo wielu rzeczach świadczą i zachęcamy do tego badania. Takie badanie można wykonać bezpłatnie przez cały rok w naszej przychodni miejskiej. Trzeba być tylko mieszkańcem Pieszyc. Pominęliśmy, przepraszamy, pominęliśmy grupę wiekową 40+, ale tutaj funkcjonuje rządowy program 40+ i w ramach tego programu również można podstawowe badania profilaktyczne wykonać i do tych badań też zachęcamy. Drugim z programów jest program przeznaczony dla seniorów 70+ i to są badania, a raczej zajęcia takie rehabilitacyjne, oczywiście pod okiem fachowców, pod okiem lekarza, pod okiem rehabilitanta. I to są takie zajęcia, które mają troszeczkę naprowadzić seniorów na takie zajęcia i takie zabiegi, które pomogą im w takim bardzo dobrym funkcjonowaniu na co dzień, ale również może pewnie zdiagnozować pewnego rodzaju dolegliwości. Dlatego zapraszamy wspólnie z przychodnią miejską. Miasto i gmina Pieszyce chciałaby swoich mieszkańców zaprosić do tego typu profilaktycznych badań i zabiegów.